Dobry wieczór, witajcie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj dobry wieczór, a nie dzień dobry, ponieważ jest wieczór, piątek wieczór. Właśnie wróciłem z pracy i chciałbym się z Wami podzielić takim świadectwem, co się dzisiaj wydarzyło i takimi myślami, które właśnie z tym wydarzeniem są związane, które mi się pojawiły. Dzisiaj poszedłem rano do pracy, może nie jak co dzień, bo po 3 dni w tygodniu tam chodzę do tej pracy. Jestem też kierowcą ciężarówki. Wziąłem moją ciężarówkę, czekałem na naczepę, podpiąłem naczepę, pojechałem z ładunkiem w wyznaczone miejsce, to jak zawsze, bez żadnych kłopotów, bez żadnych problemów. Lubię tą pracę, fajnie się jeździ i dzień właściwie jak co dzień do pewnego momentu, kiedy samochód, który jechał przede mną, no był w jakiejś odległości, powiedzmy 50-60 metrów przede mną, skręcił na skrzyżowaniu w lewo, ale właściwie nie skręcił, tylko chciał na tym skrzyżowaniu zawrócić. Ja akurat w tym czasie, kiedy on zawracał, mijałem go i wjechał mi prosto pod naczepę. Wyrwałem całą maskę, właściwie cały przód. Spotkał się samochód osobowy marki BMW z 44-tonową ciężarówką. Wszędzie poleciały kawałki tego samochodu na całą drogę. Zobaczyłem tylko w lusterku, że coś się dzieje. Właściwie ja nawet nie poczułem, że cokolwiek stało się. Po prostu popatrzyłem w lusterko i zobaczyłem, że wyrywam przód samochodu. Nacisnąłem na hamulec, przytomnie, delikatnie, myśląc, że może ktoś jeszcze jest za mną. Zaraz obok była zatoczka, na którą zjechałem. Wyskoczyłem z mojej ciężarówki i pobiegłem w stronę tego samochodu, który właściwie zmasakrowałem. Wyszło z niego trzech mężczyzn, około 35-40 lat, holenderscy biznesmeni. Samochód zupełnie nie miał przodu, pełno części leżało na całym skrzyżowaniu, ale ci ludzie normalnie wyszli, nikomu nic się dzięki Bogu nie stało. Natomiast byli bardzo, ale to bardzo roztrzęsieni, w szczególności kierowca. Szybko zapytałem oczywiście, czy nic się nikomu nie stało, czy nie ucierpiał, ponieważ spotkanie z 44-tonową ciężarówką, no to nie jest nic przyjemnego. A widok naprawdę, jak każdy oglądał zdjęcia, był masakryczny oczywiście tego samochodu. Akurat przejeżdżał paramedyk, zatrzymał się, ale na szczęście nie trzeba było nikomu udzielać pomocy.
Natomiast ci ludzie, jak powiedziałem, w szczególności kierowca był bardzo roztrzęsiony. Po prostu nie mógł zebrać myśli, nie wiedział, co zrobić. Był to Holender, więc Holendrzy generalnie mówią dobrze po angielsku, ale nie potrafił się dobrze wysłowić, znaleźć odpowiednich słów. Pytał się tylko, czy zadzwonię na policję, ponieważ nie był w stanie nic zrobić. Zadzwoniłem na policję, wytłumaczyłem wszystko. Za jakiś czas przyjechała policja. Przyjechał też znajomy tych biznesmenów, ponieważ niecały kilometr właśnie od tego miejsca wypadku było ich miejsce docelowe. Zabrał dwóch pasażerów, kierowca został, ponieważ oczywiście trzeba było spisać wyjaśnienia oraz sprawdzić i przebadać odpowiednie procedury, musiały być uruchomione. Przez cały czas trwało to około godziny, jak tam spędziliśmy, ten człowiek był bardzo roztrzęsiony. A ja byłem bardzo spokojny. Oczywiście zdenerwowałem się na początku, szybko podbiegłem, ale kiedy już widziałem, że wszystko jest w porządku, dziękowałem Panu Bogu, że nic się nie stało i zabrałem się do normalnych procedur. Oczywiście pełno telefonów do ubezpieczycieli, do firmy, wszystko zgłosić. Ten człowiek wciąż był bardzo roztrzęsiony. Po tej godzinie zacząłem z nim rozmawiać troszeczkę, wymieniliśmy jeszcze wszystkie dane. Powiedziałem mu wtedy, że no na całe szczęście nikomu nic się nie stało i to, że tam te samochody są, właściwie to jego samochód zdewastowany, bo w naczepie były naprawdę niewielkie uszkodzenia. Ja dziękuję Bogu i to jest najważniejsze. Powiedziałem mu, że jestem pastorem i bardzo często rozmawiam właśnie z ludźmi o takich sytuacjach, że nigdy, nigdy nie wiemy, co się stanie. Zaczynamy dzień jak co dzień, wszystko wydaje się, że pójdzie normalnie, tak jak każdego dnia. Jedziemy do pracy, jedziemy na jakieś spotkanie biznesowe, czy też na wakacje. Nikt nie przypuszcza, że może coś się złego stać. Oczywiście bardzo często wykupujemy ubezpieczenia, ale tak naprawdę po to, żeby tylko nie ponosić jakichś niepotrzebnych kosztów dodatkowych i chyba uspokoić nasze sumienie. Ale tak naprawdę, czy ktokolwiek myśli, że jadąc gdzieś może coś mu się przydarzyć? Tak sobie pomyślałem, ja też wyjeżdżam oczywiście codziennie i ja nie myślę o tym, że będzie jakiś wypadek. Ale ja też wiem, że nawet gdyby stał się ten wypadek, to jestem spokojny, że gdyby nawet doszło do tego, że zginąłbym w takim wypadku, Bo na przykład ja bym był w osobowym samochodzie, a ktoś inny w ciężarowym, to ja wiem, gdzie ja idę. Ja wiem, że idę do mojego Boga i spotka mnie tam jeszcze coś lepszego niż to, co mam tutaj. Ale czy wszyscy, którzy żyją, którzy wychodzą z domu, którzy gdzieś jadą, mają taką pewność, że wrócą, że nic im się nie stanie? W tym przypadku nic się nie stało. I jeszcze raz powiem, chwała Bogu i dzięki Bogu za to, że nic się nie stało. Ale naprawdę jeżdżę i wczoraj również jechałem do Bristolu i po drodze naprawdę wyjątkowo dużo było wypadków ze względu też na padający deszcz. Był też karambol, 6 samochodów było zaangażowanych w wypadek. Autostrada była zamknięta, chociaż akurat drogi autostrady w Anglii są jedne z najbezpieczniejszych. I tak sobie myślałem, bardzo dużo tych wypadków. Dzisiaj sam miałem wypadek. I można by było pomyśleć, no ktoś ma wypadek, ponieważ tam gdzieś jechał, piratował. Ja jechałem z prędkością około 20 mil na godzinę, to jest jakieś 35 kilometrów na godzinę. Ten człowiek jechał troszeczkę szybciej na początku, ale kiedy dojechał do skrzyżowania, na nim zawracał, robił to naprawdę spokojnie, bez żadnych szaleństw. Chociaż miał BMW, to naprawdę nie szalał i po prostu nie wiadomo jak. Stał się wypadek, nikt go nie planował. Wszyscy zachowywali przepisy ruchu drogowego. Wydawałoby się, że jedziemy bezpiecznie. Kawałek może wcześniej by wyjechał, trafiłby nie pod naczepę, ale trafiłby centralnie w ciągnik, który by go uderzył, albo uderzyłby kogoś siedzącego z boku. Do tego człowieka zaczęło docierać, że możliwe, że mógłby zginąć. Nie wiem, czy był na to gotowy. Myślę, że też dochodziło do niego, że przez ten manewr, który nie był jakimś wariactwem, mogły też zginąć dwie inne osoby, które prawdopodobnie mają rodziny, on też ma rodzinę. Po prostu to mogło się zakończyć tak, żeby nie wrócili. Nigdy o tym nie myślimy, że po prostu możemy w każdym momencie umrzeć. I można też tak umrzeć, że po prostu nawet nie pomyślimy, że umieramy. Ale właśnie, czy my jesteśmy w ogóle gotowi na śmierć? Ten człowiek był tak roztrzęsiony, że nie powiedziałem mu pełnej Ewangelii, powiedziałem mu o Bogu, że Bóg ma to wszystko w swojej opiece i takie rzeczy właśnie się zdarzają i nikt o tym nie myśli i warto jest pomyśleć o Panu Bogu.
Co on z tym zrobi, tego nie wiem. Ale jak wiele z nas, jak wiele osób usłyszało kiedyś o Jezusie Chrystusie. Ile osób usłyszało w Kościele Ewangelię, ponieważ byli tam raz, a może dwa, może cały czas chodzą, ale pomimo tego, że słyszeli coś o Panu Bogu, nigdy nie postanowili, aby więcej zastanowić się nad tą łaską, którą Bóg chce okazać tym, którzy do Niego się zwracają. List do Hebrajczyków, 4 rozdział, wersety od 1 do 7, takie możemy znaleźć słowa. Gdy wtedy obietnica wejścia do odpocznienia Jego jest jeszcze ważna, miejmy się na baczności, aby się nie okazało, że ktoś z was pozostał w tyle. I nam bowiem była zwiastowana dobra nowina, jak i tamtym. Lecz tamtym słowo usłyszane nie przydało się na nic, gdyż nie zostało powiązane z wiarą tych, którzy je słyszeli. Albowiem do odpocznienia wchodzimy my, którzy uwierzyliśmy, zgodnie z tym, jak powiedział. Jak przysiągłem w gniewie moim, nie wejdą do mego odpocznienia, chociaż dzieła jego od założenia świata były dokonane. O siódmym dniu bowiem powiedział gdzieś tak. I odpoczął Bóg dnia siódmego od wszystkich dzieł swoich. A na tym miejscu znowu nie wejdą do odpocznienia mego. Skoro więc jest tak, że niektórzy do niego wejdą, a ci, którym najpierw była zwiastowana dobra nowina, z powodu nieposłuszeństwa nie weszli, przeto znów wyznacza pewien dzień, dzisiaj, mówiąc przez Dawida po tak długim czasie, jak to przedtem zostało powiedziane. Dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych. Myślę, że to są bardzo ważne słowa. Wiele z nas usłyszało słowa Ewangelii, słyszało o Jezusie Chrystusie, a jednak myślimy, mamy jeszcze na to czas, a może ja wierzę, może to wszystko wystarcza. Ale kiedy myślimy o śmierci, to albo w ogóle nie chcemy o tym myśleć, ponieważ myślimy, że nie, to jeszcze jest długo, to jeszcze jesteśmy zbyt młodzi, żeby w ogóle myśleć o śmierci i odkładamy te myśli. Jak mówiłem, ten człowiek miał 35, 6, 7 może lat. Wydawałoby się, że jeszcze dużo przed nim, a mógł dzisiaj właśnie zginąć. On i jego przyjaciele. Nigdy nie wiemy, kiedy Pan Bóg nas zabierze z tego świata. Pytanie jest tylko, czy my wtedy pójdziemy do Niego. Czy my jesteśmy pojednani z Bogiem. Dlatego zachęcam wszystkich, jeżeli słyszeliście Ewangelię, jeżeli słyszeliście o Jezusie Chrystusie, to nie zostawiajmy tego na ostatnią chwilę, bo tej ostatniej chwili może już nie być. Tak jak Słowo Boże mówi, dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych. I naprawdę warto i dobrze jest zastanowić się nad tą łaską, którą okazuje nam Bóg w Jezusie Chrystusie. Dobrej, spokojnej nocy Wam życzę i do usłyszenia wkrótce.